Fasady kościoła tablicę upamiętniającą ofiary trzech wielkich katastrof, tak zwanych bałtyckich Titaników. W katastrofach bałtyckich Titaników, czyli Gustloffa, Steubena i Goi, zginęło około dwudziestu tysięcy osób. Dwóch posłów Prawa i Sprawiedliwości, jeszcze wówczas będący posłem ziemi gdyńskiej, jeśli tak wyrażę, Zbigniew Kozak i Andrzej Jaworski, e, wystosowali wielki protest. Jak można ofiarę zrównywać z katem? Bo dla nich upamiętnienie ofiar tych trzech wielkich katastrof było właśnie takim aktem. W obronie i redemptorystów, i jakby pamięci o ofiarach tych statków stanął między innymi Adam Kochanowski, czyli nieżyjący już dzisiaj od dwóch lat, bo także zginął w katastrofie smoleńskiej, Rzecznik Praw Obywatelskich. Myślę, że tych historii, których jest, jeszcze jest dużo więcej, jest tak sporo i są one tak dla nas ważne i ciągle nieodgadnione, skrywane, może wstydliwe również, prawda? Bo tam jest trudno mówić o Niemcach na przykład jako o ofiarach. Dla wielu osób jest to jakby mm, taki przełom mentalny, żeby móc w taki sposób mówić. Krótko, tych historii jest tak dużo, że mam nadzieję, że uda się doprowadzić do tego, że stworzymy takie zdarzenie, może właśnie konferencję naukową, może seminarium międzynarodową, która o tym powie w sposób e, wyczerpujący, ale także atrakcyjny pod względem kontekstowym, bo dwa konteksty już mamy, to są filmy o Gustloffie i sztuka w Teatrze Miejskim na Darze Pomorza, która, mam nadzieję, będzie wydarzeniem. Drodzy Państwo, w tej chwili zobaczycie fragment tej superprodukcji niemieckiej. To jest dziesięciominutowy fragment tuż po odpaleniu torped. Następnie ten film dokumentalny i potem podyskutujemy, bo widząc Państwa reakcje i odpowiedzi na, na pierwsze pytania, już się cieszę na dyskusję, która będzie mogła tutaj nastąpić, a w tle będzie właśnie niemiecki Titanic. Bardzo proszę, pierwszy fragment filmowy, zgaszenie światła najpierw.
Odpalić torpedy dziobowe. Tak jest. Wystrzał.
Przyjrzysz mu się i powiesz, czy to jego widziałeś w Gdyni.
Der gleiche ist, den du im roten Hafen gesehen hast, bei dem Elektroladen. Und was ist, wenn ich ihn nicht wiedererkenne?
A jeśli go nie rozpoznam? Nie martw się. A jak na mnie doniesie?
Oder wenn er mich verrät?
Nic ci nie grozi.
Passieren.
Godzina dwudziesta pierwsza szesnaście. Co się dzieje? To atak torpedowy.
Wir werden beschossen.
Erika, uciekaj. Gdzie Helmut? Stój, Koch. Uwaga, ma moją broń. Helmut? Hagen, nie. Nie oglądaj się, biegnij do szalup. Zabierz kapitana do szalup. Co się dzieje? Ja muszę dowodzić. Ratuj się. Nie chcę umierać. Pośpiesz się. Na dół. Wsiądź do szalupy, zanim się zapełnią. Zostanę z tobą. Nie mogę cię wziąć. Więc zaczekaj. Bądź rozsądna. Szalupy nie zabiorą wszystkich. Kobiety do łodzi.
To niemożliwe. Gdzie Johansen? Rozkaz ewakuacji statku. Maszynownia? Zgłoście się. Gdzie Johansen? Kto tu dowodzi? Zamknąć grodzie. Już zamknięte. Sternice szalup są w zalanym dziobie.
Führen sollten.
Radiostacja rozmontowana, książki kodowe zniszczone. Ewakuować się. Dajcie tu krótkofalowca. Trafienia w dziób i rufę. Niższe pokłady niedostępne. Silniki stoją. Toniemy. W takich sytuacjach trzeba zachować spokój.
Kühlen Kopf bewahren.
Nie ma pan tu nic do roboty, Keding. Do szalup.